Raszysta porównuje niniejszą z wojnę z poprzednimi. Czeczeńska i afgańska wojna razem wzięte to jest dziecinada. Wojenny Federacji Rosyjskiej w rozmowie z żoną omawia wojnę i zniszczoną rostowską jednostkę i swoją pozycję polityczną też omawia.
Я не люблю нашу власть
Поможет.
Nie lubię naszej władzy.
во
Замолчи.
Milcz.
внутренней политике.
Wewnętrzną politykę nie lubię.
Помолчи, Виталий.
Witalo, lepiej pomilcz.
Началось.
A dlaczego zaczęło się?
Патриот.
Patriotka się obudziła w tobie.
Нет, по телефону давай мы не будем об этом разговаривать.
Nie, przez telefon może nie będziemy o tym rozmawiać, co?
Я знаю твою позицию, ты знаешь мою позицию.
Wiem, znam twoją, wiem jaką masz pozycję, a ty wiesz jaką ja mam pozycję.
Мы с тобой
O, aha, dziękuję za twoją pracę, może warto postarać się o zmiennika. Oj, z tym ciężko, ciężko. Aha, dzięki wielkie. No, można by było, ale to nie wiem, nie znam takiej osoby, która by mogła siedzieć tutaj i symultanicznie coś, cokolwiek tłumaczyć z tych rzeczy. No.
это можем обсудить, но мы обсудим с тобой это лично.
Możemy z tobą to omówić, omówimy to z tobą osobiście.
У восточников, кстати, заебись.
No, u tych ze wschodu zajebiście między innymi.
Да.
Co?
Приехали, получили пизды, уехали.
Przejechali, dostali wpierdol i pojechali.
Все, ебать.
Wszystko kurwa.
Неделя нахуй, ебать.
Tydzień na chuj jebać.
Нам сказали, что ростовскую часть, я не помню какая, ну вот что за часть, разгромили.
Powiedzieli nam, że rostowską jednostkę, nie pamiętam jaka to była jednostka, rozbili ich i tam praktycznie nikogo nie zostało i ciężko, dużo tam ludzi teraz idzie do tej jednostki.
Там практически никого не осталось, и сейчас набор туда очень большой. Всех подряд берут.
Wszystkich pod rząd biorą.
Всех подряд.
Wszystkich.
Ну, я имею в виду всех
Офигеть не стоит.
No nieźle.
военных.
No chodzi mi o to, że wszystkich
Ну, это понятно, это
Ну, всех по
żołnierzy. No
мелочь.
контракту, всем пытаются подписать, потому что разгромили прям всю практически часть там.
jasne. Kontrakt próbują podpisać, dlatego że rozbili praktycznie całą jednostkę.
Да тут вообще пиздец, я ж тебе говорю, чеченская и афганская вместе взят.
No tutaj w ogóle piździec. Mówię ci, czeczeńska wojna, afgańska razem wzięte,
Это тоже там ящичек.
Будь аккуратно, тебя прошу.
to jest nic.
Да я вообще
Uważaj tam na siebie, proszę cię.
аккуратно, не знаю.
No uważam na siebie, jestem ostrożny.
Какого-нибудь ленивца, наверное, аккуратнее.
Jestem najbardziej ostrożny.